Witam bardzo w gospodarstwie rolnym Lipie, na Kujawy. Gospodarstwo rolne, w którym zarządzamy, to jest 760 hektarów. Przejęliśmy je w 1994 roku od ówczesnej Agencji Nieruchomości Rolnej Skarbu Państwa jako dzierżawa. Na tą chwilę jesteśmy właścicielami, ale chciałbym wrócić do mojego rodowodu, skąd się wziąłem, skąd moja przygoda z rolnictwem. Także pokrótce pochodzę z gospodarstwa indywidualnego w Brudni. Ma nasze tradycje rolnicze. To jest już szóste pokolenie, mówię o moich dzieciach. Przejąłem gospodarstwo w 80 roku od mamy. Niestety ojciec bardzo wcześnie zmarł. Jako 15-latek już musiałem sobie sam radzić z moją mamą i siostrą. Uczyliśmy się jeszcze. Ja technikum robiłem, moja siostra studiowała w Toruniu zaocznie, <clears throat> żeby to pociągnąć. No, musieliśmy i kształcić się, i pracować, ale no, myślę, że to są efekty tego, że dochodziliśmy do wszystkiego sami, małymi krokami. Wszystko, co w tej chwili osiągnęliśmy, to jest nasza ciężka praca. No i to się też rozwija. To trzeba już w tej chwili z racji kilku lat takie podsumowanie zrobić, że ten czas chyba dobrze wykonaliśmy i to, co można było, to osiągnęliśmy. Pokrótce, jeśli chodzi o liczby. Gospodarstwo, które mówiłem, przejąłem 37 hektarów. W tej chwili dokupiłem wśród okolicznych rolników, czyli gospodarstwo rodzinne Brudnia, to jest 100 hektarów. W 90 roku przejąłem przechowalnię warzyw Balczewo, to jest taka przechowalnia na około 1500 ton po byłej spółdzielni ogrodniczo-pszczelarskiej. Kupiłem tu od syndyka i to była jakby moja pierwsza przygoda z warzywami, gdzie już pierwsze kroki poczyniłem w kierunku przechowywania, sprzedaży na rynek hurtowy, detaliczny. Następnie przez współpracę z firmami przetwórczymi, to już były pierwsze kroki, lata 70., 80., pierwsze kroki w nawadnianie, w precyzyjne maszyny do siewu, uprawy. No, skala znacznie wzrosła od roku 94, kiedy wydzierżawiłem wtedy jeszcze ze wspólnikiem gospodarstwo rolne Lipie, w którym właśnie teraz jesteśmy. No to był przeskok dość znaczny, bo z 37, wtedy miałem może 60 hektarów własnego, przerzuciliśmy już się na areał 760 hektarów.
No to było bardzo duże wyzwanie, tym bardziej, że to gospodarstwo no było, tak jak ówczesne gospodarstwo, totalnie zaniedbane. Te gospodarstwa były, mimo że to kujawskie gleby, ale tu no, ta historia jakoś, to gospodarstwo nie miało szczęścia do zarządzających, do rozgrywki między ówczesnymi kierownikami i kombinatami, no, rozpad i tak dalej spowodowało, że to był chyba drugi przetarg, my to wzięliśmy w drugim wydaniu. No i właściwie zaczęliśmy wszystko od początku, od no, inwestycji w glebę, po prostu doprowadzenie do jakichś tam podstaw, tak? Bo to było gospodarstwo, gdzie gdzieś tam nie były pozbierane buraki, zboża. My w ogóle wyszliśmy 1 <clears throat> maja, no to taka ciekawa historia, bo oczywiście jako ja wygraliśmy wtedy, bo ja mówiłem, miałem wspólnika, wygraliśmy przetarg ze spółką pracowniczą, no oczywiście zadowoleni, że mamy to, co sobie wymarzyliśmy. Przyjechaliśmy, a tu szturmówki, flagi, strajk, załoga ówczesna kierowana przez spółkę pracowniczą. No wtedy to wiadomo, to był księgowa, zarządca, jakiś tam układ, obojętnie jak, strajk, nie chcieli nas puścić. Wyobraźcie, 1 maj, właściwie prace polowe powinny były <laughs> być na ukończeniu, a tu totalny ugór, no nic nie sprzątnięte zboże, słoma na polach, nieporane w ogóle, katastrofa. No i właściwie do agencji dzwoniliśmy wtedy, czy byliśmy na spotkaniu, co robić, no bo przecież my jesteśmy dzierżawcami. Agencja, nie przejmując się, powiedziała: spokojnie, wejdziecie za rok, ale my, no, mając jednak duszę tego rolnika, patrzyliśmy, że przecież to nie może ugorem leżeć, no jak, nie zaorane, nie posiane. <clears throat> I mimo wszystko podjęliśmy decyzję, że wchodzimy w pole, dogadaliśmy się jednak z załogą, przejęliśmy tą załogę w całości, a było to 46 osób, czyli nie mało, bo zresztą tak założyliśmy w naszym ofercie i przez to między innymi przetarg wygraliśmy, że zatrudniamy wszystkich ludzi, bo mieliśmy pomysł na biznes, mieliśmy już w głowie, że przecież na takich dobrych ziemiach kujawskich będziemy robili warzywa. Ja już wtedy miałem przechowalnię w Balczewie, tak mówiłem, gdzieś na poziomie 1,5-2 tysiące ton. Pobliskie przechowalnie, pobliskie zakłady przetwórcze, Agrofrost wtedy, teraz Bonduel, który jest no, moim sąsiadem za płotem, także już no, mieliśmy tam wizję, że tu trzeba i można na pełen gwizdek to wystartować. No ludzie jednak, jak porozmawialiśmy, nie z Z prezesem czy tam przewodniczącym spółki, który tam jakieś miał zamysły, żeby przejąć majątek i to wszystko. Po rozmowach z ludźmi, no przekonaliśmy tych ludzi, ludzie w nas uwierzyli, bo przecież nas znali my od lat, tu nasze rodziny, nasze gospodarstwa prosperowały i nie najgorzej. Dogadaliśmy się, uwierzyli w nas, no i jesteśmy do dzisiaj. Budowaliśmy no powoli, wiadomo, najpierw pola musieliśmy doprowadzić do porządku, potem powoli wchodziliśmy w nawodnienie. Na dzień dzisiejszy cała powierzchnia gospodarstwa, czyli 760 hektarów, jest uzbrojona w nawodnienie gdzieś na poziomie 15 km rurociągów, system pomp, studni, około 10 deszczowni, czyli krótko mówiąc, już tu zmierzam dalej, jesteśmy przygotowani do intensywnej produkcji warzywnej. Jeśli chodzi teraz o strukturę, co robimy? Na powierzchni tych razem z brudnią, to jest gdzieś 800 hektarów, 850, połowa to jest warzywa, 400 hektarów, gdzieś około 100-150 hektarów marchwi, około 100 hektarów cebuli, 70 do 100 hektarów ziemniaków, to są nasze główne produkty. No i w tym sezonie od czerwca do listopada z produkcji polowej robimy kapustne, ale generalnie brokuł gdzieś o powierzchni 80 do 100 hektarów, plus warzywa korzeniowe, tak zwane smakowe, seler, buraczki do naszych kontrahentów, żeby jakby no, zabezpieczyć ich no, te podstawowe potrzeby. Następna taka duża inwestycja, która no, po tych latach, gdzie doprowadziliśmy już te gospodarstwo do takiego stanu no, wysokiej kultury, jeszcze tu nie wspomniałem o hodowli bydła. Mamy stado podstawowe cały czas. Zaczęliśmy od 50 sztuk, bo tyle chyba wtedy z tego pegerowskiego stada kupiliśmy. Genetyka to wtedy już była dość dobra i doprowadziliśmy do 200 sztuk stada podstawowe, co nam daje około 380-400 sztuk w sumie, czyli wszystkie budynki są zapełnione, ludzie mają robotę i tylko no, cały czas poszukujemy ludzi, którzy no, nowych, bo wiadomo, stara kadra się wykrusza, ta popegerowska, tak jak ich nazywamy, która tu pracowała, no, się wykrusza i cały czas no, szukamy też nowych, chętnych do pracy, a praca w rolnictwie no niestety no, nie jest tą najłatwiejszą i najlżejszą.
W 2000, no nie, w 97, przepraszam, skorzystaliśmy z okazji już jako gospodarstwo rodzinne, bo no, ten czas szybko leci. <clears throat> Przez ten czas spłaciłem wspólnika. Wspólnik mój poszedł własną drogą, po prostu no, rozliczyliśmy się, spłaciłem kapitał, zostałem sam na Lipiu. No i wtedy no, myślałem, co dalej. W 97 roku no, pojawiła się okazja, no, sytuacja, gdzie można było inwestować w przechowalnictwo warzyw, powstawały grupy warzywne. Ja jako już grupa rodzinna, bo no jeszcze muszę o mojej rodzinie coś powiedzieć, mówię, jestem żonaty, do tego trzeba zacząć. Mam czwórkę dzieci, dwóch synów i dwie córki. Na tą chwilę Paweł, najstarszy syn, już jest żonaty, ma swoją rodzinę, 10 lat już pracuje ze mną w gospodarstwie, zajmuje się tu agrotechniką, polem. Córka też po Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu, po nasiennictwie, po rocznym stażu w Stanach wróciła i już no, drugi rok pracuje z nami. Właściwie no, powoli przejmuje i przechodzi wszystkie jakby branże po kolei, żeby miała całe rozeznanie, co, jak i co się dzieje. Syn w tej chwili, w tym roku obronił się i już ma tytuł inżyniera i jeszcze przed nim 2 lata <clears throat> magisterki. Też już pracuje, pomaga, właśnie zobaczymy go w polu, obsługuje nowe urządzenia, właśnie jeździ na opryskiwaczu, na Hardim, testuje go, no był przy uruchomieniu, zresztą byliśmy razem w Danii z Bogdanem Kozieniem nas zaprosił, gdzie mogliśmy też tam poznać produkcję, te wszystkie aspekty. Na tą chwilę go uruchomił i już nim pracuje, żeby dalej uczyć następnych ludzi i to się dalej działo. Tak jak powiedziałem, w 2007 roku przystąpiliśmy do dość dużej inwestycji. Postawiliśmy przechowalnię na 20 tysięcy ton z całą infrastrukturą przechowalniczą i do pakowania i konfekcji warzyw. Ogromne przedsięwzięcie. Inwestycja powstała na 8 hektarach. 2,5 hektara to jest powierzchnia budynków przechowalni, hal przechowalniczych, ale i tak jak mówiłem, Hale z liniami do sortowania, pakowania, czyli to, co mamy, możemy dotknąć na półce w marketach. No to przedsięwzięcie oczywiście spowodowało, że musieliśmy zwiększyć, no założyliśmy i to uczyniliśmy, zwiększyliśmy produkcję z tej takiej ogólnorolnej, a tylko warzywa mieliśmy no tam no gdzieś tam na 10% do 20%, ale też no dobrze chyba, że mieliśmy doświadczenie, że nie od razu weszliśmy na szerokie wody z produkcją warzyw, w mniejszej skali wiedzieliśmy, jak to robić i weszliśmy już, tak jak mówiłem, na produkcję warzyw w tej chwili gdzieś na poziomie 50%. Przede wszystkim zapełniamy nasze przechowalnie z naszej produkcji polowej, bo taką strategię przyjęliśmy, że jesteśmy pewni tego, co mamy w tej przechowalni. Od początku do końca śledzimy i mamy wpływ, tak, na cały etap produkcji polowej, od badań glebowych przez siewy, uprawę, nawożenie, herbicydy, ochronę, do zbioru i włożenia do przechowalni, a to dlatego, że no, to jest poważny koszt i zbiór, tak, potem przechowanie przez pół roku. Są to ogromne pieniądze, jeśli chodzi o sam prąd. My gdzieś około, za sam prąd miesięcznie płacimy gdzieś około 200 do 300 tysięcy. Także towar, który jest włożony do przechowalni, a potem ma się znaleźć na półce, musi być znakomitej jakości i to od pierwszego dnia, od momentu siewu, tak jak powiedziałem, przez ochronę, zbiór, dlatego tak to wszystko jest ważne. No i wtedy ten efekt końcowy cieszy i ten efekt finansowy też jest ważny, bo ten towar musi być sprzedany. No, doznaliśmy w tej chwili już, bo po paru latach jesteśmy od uruchomienia, bo w 2012, a właściwie w 2010 roku już <clears throat> produkcję zaczęliśmy na ten rynek detaliczny, gdzie te wymogi no, są bardzo wysokie, czasami uważamy, że przesadne, no bo ta marchewka i ten ziemniaczek musi mieć 22 cm, grubość nie mniej niż 2 cm i to praktycznie no, ci przyjmujący magazynierzy no, czasami przesadzają i potrafią odesłać samochód z towarem 22 tony, bo jedna marchewka się nie zgadzała w tam, załóżmy, we worku 10 czy 20-kilowym. No ale takie życie, no trzeba Powiedziało się, a musimy już teraz już to ciągnąć. Nie jest łatwo, ponieważ no, wymogi też rosną. Herbicydów, jeśli chodzi o substancje czynne, cały czas nam ubywa, a wymogi cały czas są takie same albo wyższe. Trzeba też no i cenowo być konkurencyjnym, no bo niestety cały czas mamy na karku Zachód, przede wszystkim Holandię w produkcji warzyw, ziemniaka czy marchwi, mimo że mamy technologię właściwie z najwyższej półki, bo inwestując, no inwestowaliśmy najnowsze rozwiązania, najwyższe, najlepsze dokonania, no i nie ma co tu ukrywać, że czerpaliśmy doświadczenia z krajów zachodnich. Przed tą inwestycją albo w trakcie tej inwestycji odwiedziliśmy no, szereg krajów, zrobiliśmy tysiące kilometrów generalnie do Anglii, Holandii, Niemiec, całą Europę zjeździliśmy, żeby wybrać najlepsze rozwiązania, no też najlepsze, czyli najnowocześniejsze, ale też najtańsze i które by jakby tam no, nam odpowiadały. No i uważam, że powiem tak, no jestem zadowolony chyba nawet z nas czy siebie, bo nie przesadziliśmy, jeśli chodzi o elektronikę, jakieś tam rozwiązania, które są energo, ale też serwisowo trudne do utrzymania. Po 2-3 latach eksploatacji naszych urządzeń nasi ludzie już dają sobie radę. Dużo we własnym zakresie robimy napraw serwisowych i jesteśmy w stanie to po prostu co roku po takich bieżących remontach ten nasz park maszynowy przygotować do następnego sezonu. No jeśli chodzi tu o pole, bo tak jak powiedziałem, to co mamy w przechowalniach fajnie, natomiast wszystko zaczyna się na tym polu, tak? I to, że my włożymy te warzywa nasze, bo o tych generalnie mówimy, bo to jest najtrudniejsze, do przechowalni, to tam nic nie poprawimy, tam tylko przechowalnia w temperaturze pół stopnia czy 3 stopnie możemy tylko no te warzywa utrzymać w niezmienionym, jakby w niezmienionej, niepogorszonej postaci, natomiast wszystko, cały ten efekt i cały sukces to jest pole.